Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jezus w Ewangeliach używa bardzo wielu obrazów, aby pokazać, jak bardzo zależy Mu na człowieku i jak bardzo chce się o niego troszczyć. Mówi na przykład: ja jestem światłością świata. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem chlebem żywym. Ja jestem bramą owiec. I w tych wszystkich obrazach najważniejsze jednak jest to, że Bóg po prostu jest, że istnieje. Bez tego przekonania, że Bóg jest, żadne nasze działanie, żadna modlitwa, msza, spowiedź nie miałby żadnego znaczenia. Byłby puste, bez sensu, byłby jakimś rytem. To z faktu, że Bóg jest, wypływa nasza wiara i nasze zaangażowanie w nią. Dzisiaj, w czwartą niedzielę wielkanocną, Jezus objawia się nam jako dobry pasterz. Zwraca naszą uwagę, że dobry pasterz nie idzie za owcami, aby je poganiać. To owce idą za pasterzem. Pasterz idzie pierwszy, wyznacza drogę, wyznacza bezpieczny szlak. A dlaczego owce idą za pasterzem? Owce są zwierzętami znanymi z tego, że bardzo przywiązują się do głosu. Nie zareagują na wołanie kogoś obcego niż ich pasterz. Nawet gdyby ktoś założył ubrania pasterza i zaczął wołać te owce, nawet najmłodsze z nich bardzo często nie zwróciłby uwagi na ten obcy głos. I podobnie powinno być w naszym życiu. Aby wędrować przez życie z Bogiem, trzeba znać Jego głos. Tylko mamy świadomość, że nie jest to takie łatwe. Że w gąszczu tylu głosów, które docierają do nas ze świata, z internetu, z telewizji, bardzo trudno jest wychwycić to wołanie Boga, który pragnie nas poprowadzić drogą naprawdę bezpieczną, drogą do prawdziwego szczęścia, do dobra. Jak rozpoznać ten głos?
Pan Bóg mówi do nas na wiele sposobów. Przemawia przez słowa Pisma Świętego, które czasami dają nam bardzo wiele nadziei, a czasami są takim wyrzutem sumienia, jakby czerwonym światłem. Przemawia przez różne sytuacje czy wydarzenia, które dzieją się w naszym życiu czy życiu naszych bliskich. Przemawia także przez drugiego człowieka. Kiedy na przykład umierająca matka czy ojciec proszą syna o zmianę życia, o powrót do Boga. Pan Bóg mówi nieustannie. Tylko czy my w tym wszystkim potrafimy Go usłyszeć? I dlaczego mamy Go słuchać? Bo On nigdy nas nie oszuka. Kiedy mówi, że da wieczne szczęście, to faktycznie dotrzymuje słowa. Kiedy mówi, że odda życie za owce, za każdego z nas, to naprawdę to czyni. Świat nigdy nam tego nie da. Tylko w Jezusie jest nasze zbawienie. I tylko w Nim ta pełnia szczęścia. On każdego dnia, dzień po dniu prowadzi nas do pełni szczęścia. Czasem drogą trudną, ale zawsze pewną. Dlatego słuchajmy głosu Chrystusa. Słuchajmy głosu Ewangelii, głosu Kościoła, głosu Bożych przykazań. A wtedy spełni się na nas obietnica Chrystusa, że nie zginiemy na wieki i że nikt nie wyrwie nas z Jego ręki. Pan Bóg obietnic dotrzymuje. Doświadczy tego ten, kto uwierzy i pójdzie za tą obietnicą. Obietnica nie spełnia się w życiu tylko tych osób, które za nią nie podążają.